Dzień dobry, witajcie. Kochani, pozwólcie, że pokrótce zaprezentuję Wam kolejne Porsche Cayenne E-Hybrid, które dzisiaj do nas dotarło i właśnie trafia do naszej oferty. Jest to bardzo ciekawy egzemplarz, obłędnie wyposażony, ale o tym za chwilę. Cayenne E-Hybrid, czyli moc łączna 462 konie mechaniczne. Jest to oczywiście hybryda typu plug-in, pod maską 3-litrowa, V6 benzynowa, 4,9 sekundy przyspieszenie do 100 na godzinę, prędkość maksymalna 254 km na godzinę. Bardzo fajny, dynamiczny SUV, oszczędny, komfortowy. Chcemy, jedziemy na samym silniku benzynowym, chcemy, to jedziemy na prądzie lub w hybrydzie. Co kto lubi, co kto woli. Samochód z polskiego salonu absolutnie jest bezwypadkowy, bezkolizyjny, we wzorowym stanie, w idealnej kondycji. Jest świeżo po dużym przeglądzie, serwisie na 5,5 tysiąca złotych. I to, co wyróżnia go szczególnie, to wyposażenie. Wyobraźcie sobie, że w wersji bazowej taki Cayenne E-Hybrid kosztował około 400 tysięcy złotych, natomiast ten egzemplarz jest skonfigurowany na 700. Tutaj w samych opcjach mamy 300 tysięcy złotych. Zdecydowanie jeden z najlepiej wyposażonych Cayenne'ów, jakie mieliśmy. Reflektory matrycowe PDLS+, skrętna oś tylna, zawieszenie pneumatyczne, również zawieszenie PDCC, Porsche Dynamic Chassis Control, które stabilizuje aktywnie ten samochód w zakrętach. No ale to wnętrze, to słuchajcie, jest klasa sama w sobie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Drzwi z systemem automatycznego dociągania. Z tyłu system rozrywki z monitorami, rolety, klimatyzacja oczywiście na wszystkie strefy. No i popatrzcie, jak skonfigurowane jest to auto. Jasna tapicerka skórzana, fotele wentylowane, podgrzewane systemem masażu, deska rozdzielcza obszyta taką srebrno-szarą skórą, head-up. I zobaczcie, nawet tutaj, w miejscach, gdzie są listwy ozdobne, pierwszy raz widzę coś takiego w Porsche, zamiast listew są wstawki skórzane. <laughs> To jest wszystko z palety Porsche Exclusive Manufaktur. No niebywałe, nie widziałem jeszcze tak skonfigurowanego egzemplarza. Elektrycznie regulowana kierownica, aktywny tempomat, Sport Chrono. Wspaniale to auto wygląda i podsufitka jest z takiej srebrno-niebieskiej alkantary. No wygląda naprawdę zjawiskowo ta konfiguracja. Również tylna lampa zespolona wykończona jest w czerni. To także jest element Porsche Exclusive Manufaktur. Poczwórny układ wydechowy wykończony na czarno.
Piękne koła we wzorze turbo, 22 cale. No i tak prezentuje się kabina od strony pasażera. Wszystko utrzymane tutaj jest wzorowo. Fotele z wytłoczonym logo Porsche na zagłówkach. Jeżeli macie pociechy, te monitory z tyłu potrafią zmienić oblicze podróży. Uwierzcie mi, przydatna sprawa. No i tak jak Wam wspominałem, te listwy tutaj są wykończone wstawką skórzaną. Wszystko, zobaczcie kochani, jest w skórze. Nawet boczki drzwi, tutaj te elementy, to jest tapicerka skórzana. Przepięknie skonfigurowany egzemplarz. Masaże, aktywny tempomat, skrętna oś tylna, head-up i tak dalej, i tak dalej. No nie brakuje z tych najważniejszych dodatków tutaj niczego, a jest nawet system monitorów z tyłu. Także tyle z mojej strony. Ten samochód dzisiaj wchodzi do naszej oferty. Porsche Cayenne E-Hybrid 462 konie, krajowy, bezwypadkowy z 2019 roku, tylko 62 tysiące kilometrów przebiegu, konfiguracja na 700 tysięcy złotych i sprzedawać go będziemy z pełną fakturą VAT 23%. Dzięki za uwagę, <laughs> trzymajcie się, czołem!